Witam Państwa serdecznie. W wideo pokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l pokażemy dzisiaj plecak Sparrow trzydzieści w kolorze R A L siedem zero jeden trzy. E, tutaj no niestety dzisiaj mamy sztuczne oświetlenie, nie pozwala nam światło dzienne na kręcenie takiego wideopokazu. E, przypomina trochę oliwkę brązową, ale oczywiście jest to kolor taki wpadający w bardzo ciemną zieleń. Mm, oczywiście mocno zielony jest kolor oliwkowy. Na innych naszych wideopokazach można sobie zobaczyć ten kolorek. Kolor R A L też jest przy innym plecaku kręcony, przy świetle dziennym można też sobie porównać. Zachęcam do oglądania innych naszych filmików. Plecak waży tysiąc sto pięćdziesiąt gram, wykonany jest z kordury, trzydzieści litrów. Jakieś dodatkowe, szczegółowe informacje na temat wszystkich szelek, klamerek, materiału znajdą Państwo w opisie, w katalogu producenta lub na naszej stronie. Serdecznie zapraszam do oglądania. Tutaj mamy, pokażemy go najpierw od przodu. Od przodu wygląda mniej więcej tak. Tutaj mamy prawy bok tego plecaka, jak widać są dodatkowe ściągacze. Tu mamy plecki, do których zaraz wrócimy. I jest jeszcze prawy, lewy bok, też ze ściągaczami. Wróćmy do systemu nośnego. Jak widać, ramionczka są wykonane dosyć porządnie, przeszyte są dodatkowo taśmą, więc są no, bardzo wytrzymałe. Dodatkowo no, plecki składają się z, no, z takiej gąbki siatkowej, znaczy gąbkę, materiał siatkowy wypełniony gąbką. Tutaj mamy normalną cyrkulację, cyrkulację powietrza. Dodatkowo mamy ściągacz na ramiona i pas biodrowy, czego nie ma w wersji dwudziestolitrowej. Jest to coś takiego. Jest to raczej taka taśma, nie jest to jakiś super pas, ale zawsze przy takim plecaku nam się może przydać. Z boku mamy ściągacze. Tutaj oczywiście możemy doczepić dodatkowe kieszenie, które można sobie osobno dokupić do plecaczka. Od przodu, od przodu mamy kieszonkę. Jest to coś takiego, dosyć płaska kieszonka, wchodzi cała dłoń. Dodatkowo są ściągacze przednie. Dodatkowo mamy tutaj kieszonkę. Tutaj odepniemy te ściągacze, żeby nam nie przeszkadzały, żeby pokazać cały potencjał tego plecaczka. Jest to coś takiego. Tak jak widać, mamy tutaj kieszonkę, tutaj mamy na różne, e, można podczepić sobie różne akcesoria, klucze. Tutaj mamy oczywiście e, kieszonkę taką płaską, tu mamy drugą taką samą płaską kieszonkę zapinaną na zamek siatkową. E, I dużą kieszeń, do której jak widać można dosyć dużo zmieścić. Oczywiście nie jest to główna komora. To sobie zapinamy. To oczywiście jest rzep, można to odczepić. Przyczepić sobie na przykład coś innego. Są takie zasobniki specjalne z firmy Wisport, też można tutaj doczepić na te rzepy. No i pokażemy kieszeń główna. Kieszeń główna jest wypełniona śpiworkiem, który wyjmiemy, bo jest oczywiście nie jest w zestawie z plecakiem. I tak jak widać, plecak otwiera się bardzo szeroko. Na dole mamy przynajmniej piętnaście dwadzieścia centymetrów podłogi, co nam daje tą pojemność. Dodatkowym atutem jest ta siatkowa kieszeń tutaj na przedniej klapie.
Zaciągnie się do samego dołu i oczywiście kieszeń ściągana gumką na usztywnianej ściance, więc spokojnie możemy sobie nosić jakiegoś laptopa, netbooka czy nawet tablet. Ogólnie plecak nadaje się na dłuższe wycieczki, jak i do codziennego użytkowania w mieście. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i do robienia zakupów w naszym sklepie w w w kropka kupujesz kropka p l. Pozdrawiam.